Halo, halo, witam bardzo serdecznie w Ultra Szybkim Poradniczku. Słuchajcie, przepraszam, że jest tak późno, kiedy go wypuszczam, no niestety czas mnie naglił w innych prywatnych sprawach, no ale przechodzimy od razu już do meritum. Słuchajcie, musicie co zrobić na to dzisiejsze, czy tam to tygodniowe poszukiwanie skarbów. Słuchajcie, niemieckie wyścigówki są szybkie błyskawice i nie dadzą się żadnej strefie. Chodzi tu oczywiście o to, aby wyciągnąć swojego Volkswagena Golfa GTI z 1983 roku, dokładnie tego, którego mam przy sobie i którego też widać na zdjęciu, na tutaj strefę pomiaru prędkości, gdzie będziecie musieli zdobyć łącznie 3 gwiazdki za prędkość. Możecie zrobić to, nie wiem, 3 strefy po jednej gwiazdce, dwie strefy po jedna gwiazdka, jedna, dwie gwiazdki. Zupełna dowolność. Ja to spróbuję oczywiście zrobić sobie dość ostro podszprycowanym tym Volkswagenem jedną tutaj trasę od razu na 3 gwiazdki. Może mi się uda, jak mi się nie uda, to trudno. Lecę sobie kolejną trasę i zobaczę, czy mi się to uda. A jak pójdę sobie to za pierwszym, no to będzie wiadomo szybciej, więc lecę tutaj na pełnej. Nie zobaczę, czy mi się to oczywiście uda. Będzie trochę ciężko się prowadzić ten samochodzik, powiem szczerze, gdy ma się go tak mocno ulepszonego. Jeszcze w sumie też nie pomaga tutaj trochę ta... Nie pomaga trochę też pogoda. No, chyba mi się jednak nie uda zrobić tego na 3 gwiazdki. Chyba trochę zabraknie, ale nie szkodzi, słuchajcie, więc mogę szybko się oczywiście przełączyć na jakiś inny tutaj strefę pomiaru. Szybko gdzieś lecę, proszę bardzo, gdzieś na przykład tutaj. Wydaje mi się, że tamtą strefę pomiaru zrobiłem na 2 gwiazdki, jak nic, nawet na spokojnie. Więc od razu sobie go wyciągam na kolejną, bez żadnego problemu. Słuchajcie, zrobię to wszystko oczywiście przy was, żebyście widzieli dokładnie, że nic tutaj was nie kłamie i że tego właśnie Volkswagena trzeba wyciągnąć. No, tam nie sprawdzałem, czy dokładnie miałem 3 gwiazdki, ale... Znaczy dwie, ale wydaje mi się, że tak, na spokojnie. Taki ultra szybki poradnik, ale jednak troszkę dłuższy. Wydaje mi się, że jednak niczym to nie będzie za bardzo przeszkadzać. Parę minutek dłużej, no to raczej bez problemu. Proszę bardzo, słuchajcie, mamy tutaj wyzwanie skarbów kończone, pewnie zdobyłem z 4 gwiazdki, więc na spokojnie tutaj sobie swój cel osiągnąłem. I tutaj nie mamy żadnego problemu. I teraz patrzcie na to. Mamy tutaj strefę, gdzie mamy skarb nasz. Oczywiście, słuchajcie, bierzemy sobie nasz samochodzik i wyciągamy go na gdzieś tutaj, gdzieś go tam trzeba znaleźć. Ja sobie chcę z tym wystartować, z tym, o, dokładnie gdzieś tutaj. I muszę znaleźć się na moście, tylko chyba jestem po złej stronie. Muszę zresztą zaraz zobaczyć. Mamy tu oczywiście podpowiedź skarbu, gdzie on jest. No gdzieś, jak widać, pod mostem. Więc ja od razu tak naprawdę się tam na szybciora udam i wam dokładnie pokażę, gdzie to jest, jeśli oczywiście nie chcecie znaleźć tego po swojemu. Dobrze, stwierdziłem, że pokażę wam może trochę z innej strony, żebyście wiedzieli, jak tam podjechać. Słuchajcie, od strony zachodniej podjeżdżacie sobie, no mniej więcej gdzieś tutaj na wylocie z tunelu.
Wjeżdżacie sobie tutaj, śmiesznym tutaj wjazdem na bezdroża, takie no, po prostu poza most, wjeżdżacie pod most i proszę bardzo, czeka na was wasza nagroda. 100 punktów Forzatonu dla was tutaj jest, oczekuję i słuchajcie, tak to właśnie się prezentuje zdobywanie tutaj skarbów po prostu z tej playlisty. Szybko ode mnie, to było na tyle, tak naprawdę dziękuję oczywiście za oglądanie, zachęcam do łapeczek w górę i tutaj subskrybowania, będzie więcej takich materiałów. Na razie i cześć!